Wychodzicie z ratusza bez jakiejkolwiek sensownej informacji. Nadal nie wiecie, skąd dokładnie dobiegają dźwięki, które zgłaszali mieszkańcy, że słyszeli coś podejrzanego pod ziemią. Jak zamierzacie zdobyć jakiekolwiek informacje? Ja mam dobrą kondycję, więc się przebiegnę po okolicy. Okej. To ja mam zdolność hakowanie, więc wśliznę się do naszego busa i spróbuję się połączyć z okolicznymi maszynami i zobaczę, czy coś dziwnego uda mi się tam wygrzebać. Mhm, ma to sens. Jasne. To ja popytam mieszkańców, czy widzieli coś dziwnego. Mhm. A więc mówisz, że ty jako istota z fioletową skórą, czarnymi wielkimi ślepiami, ostrymi kłami i nadzwyczaj długim językiem chcesz chodzić po okolicy i pytać ludzi, czy ostatnio widzieli coś dziwnego. Okej. Cześć, tu BellsOn, czyli Kacper z BoardNews. Na samym wstępie chciałbym wam podziękować za tak miłe przyjęcie pod moim pierwszym filmem, w którym prezentowałem system Zabić Smoka. A dziś też zajmiemy się RPG-iem. Tym razem będą to klimaty superbohaterów połączone z Lovecraftowym mrokiem, a dokładniej system Herosi vs Horrory. Został stworzony przez wydawnictwo Dark Rabbit, które możecie znać już z poprzedniego ich systemu, czyli Midgarda. Natomiast sama mechanika też została tutaj przeniesiona i dostosowana do tych realiów superbohaterów, czyli do supermocy i jeszcze mocniejszych przeciwników. To, co wam tutaj jednak pokazuję, to nie jest finalny podręcznik, to jest dopiero starter, który ma być przedsmakiem całości. Można tutaj poznać uniwersum, rozegrać pierwszą sesję. Moje opinie jednak i zasady, które wam zaprezentuję, będą oparte na sesji, którą miałem okazję zagrać, ponieważ przygotował ją sam autor, czyli Artur Szymała. No to zaczynajmy! Autorzy stworzyli tutaj swoje własne uniwersum, bazując na znanych nam wzorach i połączyli tutaj właśnie superbohaterów i całą tą komiksowość ze znanym i lubianym mrokiem kojarzonym głównie z mitologią Lovecrafta. Warto zaznaczyć, że system tutaj daje nam trzy warianty jakby poprowadzenia klimatu całej historii. Możemy albo pójść w 100% w superbohaterskość, dawkę humoru i taką luźną sesję, a możemy też wybrać jednak tą stronę tej Lovecraftowości, tego mroku, ciężaru historii. Jednak najbardziej zalecaną opcją jest połączenie tych dwóch klimatów i znalezienie balansu między właśnie supermocami, humorem, a jednocześnie mrokiem, trudnymi decyzjami i ciężarem całej historii. Bałem się na początku, że będzie coś takiego, że te supermoce sprawią, że będzie nudno, bo w końcu mogę wszystko. Wiecie, tak jak w GTA, jak się gra na kodach. Ale było wręcz przeciwnie. Cały czas miałem wrażenie, że te wszystkie umiejętności, te możliwości to nadal za mało, żeby w trójkę poradzić sobie z przeciwnikiem. Jak mówimy o uniwersum, to kolejną sprawą, która dodaje klimatu, są ilustracje, za które w większości odpowiada Bartosz Guzy i Adam Szary. Komiksowa kreska w połączeniu z potwornymi abominacjami całkowicie daje wczucie klimat tego RPGa. No i żeby już nie przeciągać, przejdźmy do omówienia zasad i jak w każdym RPG-u zaczniemy od tworzenia postaci. To, co mi się szczególnie podoba przy tworzeniu postaci, to to, że nie mamy tu żadnej losowości i mamy całkowity wpływ na to, jakie umiejętności, jaki ekwipunek i jaki rozwój będzie danej postaci. Oprócz tego atrybuty są z góry przypisane do danego archetypu, także zawsze ten archetyp będzie miał mocno odwzorowane swoje cechy szczególne. Czyli na przykład wojownik będzie wytrzymały i silny, a chimera będzie zwinna i dobra w walce na odległość. Na wstępie chciałbym też jeszcze omówić temat punktów doświadczenia, ponieważ superbohaterowie niekoniecznie zwracają uwagę na pieniądze, no nie mają dla nich większego znaczenia, dlatego zarówno jakby nagrody, pieniądze, jak i levelowanie zostało sprowadzone do punktów doświadczenia. Za te punkty możemy i wzmacniać swoje umiejętności, i zwiększać swoje parametry, jak też kupować broń i pancerz. Punkty doświadczenia gracze dostają na początku przy tworzeniu postaci, a później pod koniec każdej z sesji. Początkowe punkty doświadczenia różnią się jedynie tym, że dostajemy 20 punktów do rozdysponowania plus 15, które możemy przeznaczyć tylko na broń i pancerz.
Musimy więc się zdecydować na swoją postać. W starterze mamy do wyboru 5 archetypów, ale w finalnej wersji znajdzie się jeszcze kilka dodatkowych pozycji. Dziś wybierzemy jedną z następujących. Cyborg, tu chyba nie muszę zbyt wiele tłumaczyć. Ezoteryk. Po tym jak pojawiły się wyrwy, poza strasznymi istotami na świecie pojawiła się moc, oryginalnie nazwana przez ludzi magią. Ezoteryk to właśnie postać panująca nad tymi mocami. Symbiont. Człowiek z eksperymentalnie wszczepionym fragmentem jednego z potworów z innego wymiaru. Taka część z czasem zaczyna się synchronizować z nosicielem, który może nad nią zapanować, o ile ma wystarczająco silną wolę. Super żołnierz, czyli żołnierz, który został podrasowany modyfikacjami genetycznymi, naświetlaniem nieznanym dotąd promieniowaniem czy serum modyfikującym metabolizm.
Chimera, czyli archetyp, który wybierzemy na potrzeby prezentacji tworzenia postaci. Nikt dokładnie nie wie, skąd pochodzi, do czego dąży, ani dlaczego walczy po stronie ludzkości. Odpowiedzi na te pytania zna tylko ona. Chimery pojawiły się wraz z pierwszymi wyrwami, gdy dziwne istoty spoza światów wypełzły ze swoich międzywymiarowych kryjówek i zderzyły się z naszą rzeczywistością. Okazało się, że ich esencja jest szybko rozrywana przez nieznane im prawa natury, chyba że uda im się szybko zespolić z istotą ludzką. Międzywymiarowa materia ulega wtedy wchłonięciu przez komórki ciała, tworząc, no cóż, chimeryczną istotę. Dzięki temu połączeniu istota spoza czasu jest w stanie przeżyć, a obdarowana osoba zyskuje moce, o których ludzkość pisała jedynie w mitach i legendach.
Jak już wybraliśmy swoją postać, to bierzemy ołówek, łapkę, kartę postaci i przepisujemy wszystkie parametry, czyli te atrybuty, które są przypisane do danego archetypu. My wybraliśmy tutaj Chimerę, także musimy przepisać to, co mamy w tabelce od Chimery. Na samej górze tabelki zawsze jest na ciemniejszym tle parametr główny, który czasami jest testowany sam, a tak to jest dodawany do poszczególnych umiejętności, które należą do tego parametru. Tu od razu zaznaczę, że wartość danego atrybutu piszemy w tych małych kwadracikach po lewej, a po prawej sumę parametru głównego z daną umiejętnością. I te kwadraciki duże będziemy wykorzystywać tylko przy testowaniu danej umiejętności. Natomiast w przypadku, kiedy będziemy mieli zwiększyć wynik o wartość danej umiejętności, na przykład walka wręcz, wtedy zwiększamy o ten kwadracik mały, czyli o bazową wartość walki wręcz, a nie tą zsumowaną z budową ciała. Teraz pozostaje nam tylko zsumować bazową umiejętność z danym parametrem głównym, pod który przynależy, i te wyniki wpisujemy właśnie w te duże kwadraciki. Ok, teraz jeszcze pozostał nam potencjał i przesunięcia. Potencjał bierzemy z werwy, jest równy werwie, natomiast przesunięcia są równe wartości opanowania. Tutaj po prawej jeszcze mamy witalność. Witalność to jest bazowa liczba 15 i do tego dodajemy pięciokrotność budowy ciała. Koncentracja to jest suma opanowania i werwy. Eter to jest pięciokrotność wartości inteligencja, a wysportowanie to jest budowa ciała plus zręczność. Teraz musimy wpisać zalety. Zalety to są takie jakby umiejętności, które wybieramy na początku przy tworzeniu postaci i one zostają już z tą postacią do końca. Możemy wybrać dwie z trzech dostępnych zalet dla naszego archetypu. Dlatego my wybierzemy sobie gniew. Druga zaleta, jaką sobie wybierzemy, to będą tatuaże cieni. Kolejne są specjalizacje. One odwzorowują przebyte szkolenia przez danego bohatera, dzięki czemu posiada dane umiejętności. Możemy je wybrać z podręcznika i naszej postaci damy odważny i szybki oraz widzenie w ciemnościach.
I ostatnim rodzajem umiejętności są atuty. Atuty to są tak jakby właśnie moce nabyte przez bohaterów. I każdy z tych atutów ma 4 poziomy zaawansowania. Jest uczeń, adept, mistrz i arcymistrz. Możemy wybrać dowolną ilość z tych atutów, o ile wystarcza nam na to punktów doświadczenia, ponieważ każdy z tych poziomów kosztuje daną liczbę punktów doświadczenia. My dla naszej chimery mamy do wyboru 4 atuty, a oprócz tego możemy dokonać akceleracji biegłości lub akceleracji potęgi. Ta pierwsza pozwala na zwiększenie jednej z umiejętności o 1, natomiast ta druga pozwala na zwiększenie parametru głównego o 1. Czyli w tym przypadku, jeżeli byśmy zwiększyli na przykład zręczność o 1, czyli ten parametr główny, to oprócz tego wzmocnimy sumę tego parametru z umiejętnością dla broni krótkiej, infiltracji oraz refleksu. Tak jak już wcześniej wspomniałem, będziemy wtedy wykorzystywać tej sumy tylko w przypadku testów na daną umiejętność, nie w przypadku dodawania na przykład refleksu do wyniku jakiegoś rzutu, na przykład do rzutu na obrażenia. My sobie weźmiemy międzywymiarowe kule anihilacji na poziomie adept, czyli zapłacimy za to 6 punktów doświadczenia. Kolejny atut, jaki sobie wybierzemy, to będzie przejście międzywymiarowe, też na poziomie adept. Ono za 4 punkty do tego poziomu pozwala nam kontrolować portale, czyli możemy postawić portal obok siebie i gdzieś indziej w zasięgu swojego wzroku. Poza tym, dzięki temu, że to jest poziom adept, a nie uczeń, będziemy mogli przez nie widzieć. Weźmiemy sobie starożytny wygar na poziomie uczeń. To nas kosztuje 3 many, znaczy 3 punkty doświadczenia. Ale to też nie jest tak, że na całą grę zostają nam tylko te 4 atuty do wybierania i maksowania, ponieważ są też epickie i legendarne atuty. Tylko żeby móc je kupić, musimy spełnić jakieś warunki. Na przykład w przypadku epickich musimy mieć poziom bazowy mocy na przynajmniej poziomie 10 punktów. Za wybrane przez nas atuty zapłacimy 13 punktów doświadczenia, więc zostanie nam jeszcze do wydania 7. To pozwala nam użyć dwukrotnej akceleracji biegłości, więc zwiększymy sobie o 1 punkt broń krótką i o 1 wyczulone zmysły. Teraz musimy jeszcze tylko wybrać broń, pancerz, no i w drogę. Cała tabelka broni i różnego typu ekwipunku znajdzie się w podręczniku. My, żeby tutaj nie przedłużać, wybierzemy to, co wybrałem na sesji, którą miałem okazję rozegrać. Dlatego do walki dystansowej weźmiemy sobie 2 razy rewolwer Migo. Musimy wpisać tutaj ilość ataków, jakie możemy nim wykonać. Akurat one mogą wykonać po jednym ataku. I teraz celność, jaką dana broń ma w danym zakresie odległości. Nasz rewolwer pozwala nam strzelać do 55 metrów i do 10 metrów mamy 19 celności, natomiast do 55 mamy 18. I na koniec, w przypadku gdybyśmy trafili,
Musimy sobie uzupełnić tutaj obrażenia, jakie ta broń oferuje. Będzie to suma wartości parametru opanowanie oraz umiejętności broń krótka. Dlatego tutaj mamy 12 plus jeden rzut kością dwudziestościenną. Pancerz wybierzemy sobie pancerz bojowy i w ten sposób wykorzystamy równo 15 punktów, które mamy do wykorzystania na ekwipunek. No i już chciałem narysować rysunek, bo w poprzedniej wersji było na to pole, ale nie mogę. Także co, mamy już wszystko i ruszamy razem z resztą członków Legionu Delta w misję. Największą zaletą i jednocześnie wyróżnikiem tego systemu są rzuty kośćmi. Mamy tutaj spore pole do manipulacji tymi kośćmi, manipulacji wynikami, jakie nam wypadają, dzięki czemu gracz nie jest zdany na los w 100%, tylko musi się troszkę nagłowić, żeby osiągnąć dany efekt, ale ma na to wpływ, co najważniejsze. Ogólnie każdy test, jaki wykonujemy, wykonujemy dwoma K20. Chyba że mamy utrudnienie, wtedy zamiast K20 mamy K10. No ale z reguły są to K20. Ważne, żeby jedna z nich się wyróżniała, znaczy, no, żeby miały inny kształt, kolor, cokolwiek, ponieważ zawsze jedna z nich będzie kością główną, a druga będzie pomocniczą. Warto to zawczasu ustalić na początku sesji. Na przykład my teraz sobie ustalmy, że zielona to jest nasza kość główna, a ta kolorowa, ciemna jest kością pomocniczą. Kiedy wykonujemy rzut na jakąś umiejętność, na przykład na trafienie choćby strzałem z rewolweru, wtedy patrzymy na wynik na naszej kości głównej. Kość pomocnicza w tym momencie nas nie obchodzi, ale możemy użyć kilku trików, żeby coś z nimi porobić. I w ten sposób możemy użyć potencjału, przesunięcia i dubletu. Potencjał działa tak, że jeżeli wypadł nam na kości głównej jakiś słaby wynik pokroju 2, a na kości pomocniczej 12, to możemy sobie wymazać jeden punkt potencjału, żeby zamienić jakby kości. Czyli w tym momencie patrzymy, że dostaliśmy 12 zamiast 2. Trzeba jednak robić to rozważnie, ponieważ potencjału nie odzyskuje się tak łatwo. Pozwalają na to jedynie odpowiednie atuty, które trzeba rozwinąć do danego poziomu, żeby móc jakkolwiek odzyskać ten potencjał. Tak jak nasza chimera właśnie w międzywymiarowych kulach mocy pozwala na odzyskanie jednego punktu w przypadku trafienia krytycznego. Kolejne jest przesunięcie. Przesunięcie pozwala nasz wynik na kości głównej przesunąć w jedną lub w drugą stronę o wynik, znaczy o sumę punktów przesunięcia, jakie aktualnie mamy. Czyli jeżeli nasza chimera ma teraz 5 punktów przesunięcia, to wymazuje sobie jeden z tych punktów, zostają jej 4 i na przykład nasz wynik 12 może zwiększyć do 17, ponieważ zwiększa ją o 5 punktów. Wiadomo, kolejne przesunięcia są już słabsze. Kolejne będzie przesuwało o 4, kolejne o 3 i tak dalej. Ostatnią sytuacją, jaka może zdarzyć się z kośćmi, jest wyrzucenie dubletu.
Czyli na obu kościach wypada nam taki sam wynik. Wtedy poza sumą, jaką normalnie byśmy otrzymali w wyniku, dodajemy do niego bazową wartość umiejętności, która była testowana. Przykładowo rzucamy na refleks, ponieważ jakiś potwór rzucił w nas samochodem i ten samochód leci w naszą stronę. Wyrzuciliśmy 5. Normalnie byśmy w takiej sytuacji do tego wyniku 5 dodali wartość refleksu, testu na refleks, czyli w tym przypadku wzięlibyśmy wartość dużego kwadracika, czyli 13, co dałoby nam 18 punktów. Ale z racji, że mamy dublet, to jeszcze dodatkowo dodajemy wartość naszego refleksu, tej bazowej wartości, czyli tej w małym kwadraciku i uzyskujemy w ten sposób 23 punkty, ponieważ nasz refleks bazowy wynosi 5. Oczywiście dublet nie zadziała, jeżeli na obu kościach wypadnie nam krytyczna porażka, czyli dwie jedynki. Do pozostałych mechanik związanych z kośćmi i ogólnie testami, to mamy tutaj takie mechaniki znane z innych RPGów, jak atak okazyjny, automatyczny sukces w przypadku wyrzucenia dwudziestki, czy automatyczna porażka, o której przed chwilą wspomniałem, w przypadku wyrzucenia jedynki. Poza tym mamy też możliwość przerzutu, ale ta możliwość istnieje tylko w przypadku konkretnych umiejętności, które na to pozwalają. No i w przypadku automatycznego sukcesu, jeżeli to jest rzut na trafienie, wiąże się on z ciosem krytycznym. Krytyk działa na takiej zasadzie, że w przypadku trafienia takiego ciosu zmniejszamy pancerz przeciwnika o połowę. Przy każdym teście mistrz gry ocenia poziom trudności. Są tutaj poziomy takie jak łatwy, standardowy, trudny, bardzo trudny, ekstremalny, legendarny i boski. I mają one przypisane stałe wyniki, jakie trzeba wyrzucić, żeby udało się dany test zdać. Dzięki temu mistrz gry nie musi używać wartości liczbowych przy opisie, co często potrafi zepsuć klimat, a jednocześnie gracze mają taką tabelkę z wypisanymi wartościami i mogą sobie sprawdzić, że na przykład poziom trudny to trzeba przebić wynik 20. Ma to niemałe znaczenie, ponieważ z racji, że mamy wpływ na kości, mamy potencjał, mamy przesunięcia, musimy wiedzieć, jaki wynik pozwala nam zdać ten test, żeby podjąć decyzję, czy coś robić z tymi kośćmi, czy nie. I jeśli tak, to czy bardziej się nam opłaca użyć przesunięcia, czy potencjału. Walka zaczyna się dość klasycznie, czyli każdy musi najpierw zdać test na inicjatywę. W tym przypadku jest to zwyczajny test na refleks, czyli rzucamy K20. Na naszej głównej wypadło nam teraz 8. Do tego dodajemy wartość refleksu testowanego, czyli w tym przypadku bierzemy duży kwadracik. Czyli mamy teraz 8 plus 13, czyli 21.
Kiedy już wszyscy określą swoją inicjatywę, to zarówno bohaterowie, jak i przeciwnicy wykonują swoje tury po kolei od najwyższej do najniższej inicjatywy. W ramach tury walki każdy z graczy może wykonać jedną akcję ruchu oraz jedną akcję ataku lub użytkową. Poza tym mamy do wykorzystania 4 akcje darmowe, które nie zajmują jakoś specjalnie dużo czasu, czyli na przykład krzyknięcie do sojuszników czy aktywowanie swojej zdolności specjalnej. Przykładowa tura walki wygląda tak, że na przykład my naszą chimerą najpierw tworzymy sobie portal, ustawiając wyjście na balkonie na przeciwległej kamienicy. Wykorzystujemy swoją akcję ruchu, żeby przejść przez ten portal, dzięki czemu zyskujemy wygodną i bezpieczną pozycję do ostrzału przeciwnika. I to była nasza akcja ruchu. I wykorzystujemy akcję ataku, żeby strzelić z naszego rewolweru. Więc rzucamy na trafienie. Nasz przeciwnik ma wartość obrony 30, więc musimy uzyskać wynik 30 lub większy. My wyrzuciliśmy na kości głównej 7, ale na kości pomocniczej 19. W takim wypadku mogę sobie usunąć jeden punkt potencjału, żeby zamienić te kości. I w tym przypadku to jest moja kość główna teraz, czyli wyrzuciłem 19. Oprócz tego strzelamy z odległości 8 metrów, czyli mieścimy się w pierwszym przedziale zasięgu naszej broni, co daje nam do tego wyniku drugą wartość 19. Jakby to było powyżej 11 metrów, wtedy dodawalibyśmy tylko 18. W efekcie uzyskaliśmy 38 punktów, więc spokojnie trafiliśmy przeciwnika. Teraz musimy obliczyć obrażenia, jakie mu zadaliśmy. Więc rzucamy teraz 1K20. Już zwróćcie uwagę, że nie rzucamy dwiema kośćmi w tym przypadku, tylko już określoną liczbą kości. I do wyniku dodamy wcześniej wyliczone 12. Wyrzuciliśmy 9, czyli zadaliśmy 21 obrażeń przeciwnikowi. W temacie walki warto też tutaj opowiedzieć o bossach, ponieważ poza zwykłymi przeciwnikami mamy też jakichś przeciwników specjalnych, którzy właśnie są takimi bossami. I walka z nimi przebiega w sposób dość ciekawy, ponieważ ich życie, ich jakby sposób walki został podzielony na etapy. I kiedy zbijemy ich poziom witalności do zera lub niżej, oni nie zostają pokonani, tylko tak naprawdę zaczyna się kolejny etap walki. Wtedy ich witalność zostaje przywrócona do określonego w zasadach poziomu, niezależnie od tego, ile obrażeń zadał ostatni cios. I zmieniony zostaje ich pakiet ataków czy umiejętności, jakie mogą używać. Potężni bossowie potrafią nawet mieć 3 czy 4 takie etapy. W efekcie nigdy nie wiemy, czy teraz ten cios faktycznie jest tym ostatnim, czy jednak coś się za chwilę wydarzy.
Nie tak łatwo pokonać superbohatera, ale też nie jest to niemożliwe. Jeśli poziom życia spadnie poniżej zera, wtedy bohater staje się nieprzytomny i nie bierze udziału w walce do momentu, aż ktoś go wyleczy albo aż zakończy się walka. Oczywiście może dalej otrzymywać obrażenia, aczkolwiek zazwyczaj dzieje się to w wyniku obrażeń obszarowych, ponieważ przeciwnicy skupiają się na bohaterach, którzy jeszcze są przytomni. Jeśli jednak walka się zakończy, bohater odzyskuje przytomność i ustawia swoją witalność na poziomie 5 punktów na plusie. Może jednak zdarzyć się tak, że poziom witalności spadnie do ujemnej wartości początkowego życia tego bohatera. Wtedy ta postać ginie. Na przykład nasza Chimera zaczynała grę z 40 punktami życia i jeżeli w wyniku obrażeń będzie miała minus 40 punktów życia, wtedy umiera. No i dobrze, pomyślicie sobie, że to jest za łatwe, że przecież ciężko umrzeć, ciężko uzyskać tyle obrażeń. Ale nie do końca to ma być karą, tak? Gramy superbohaterami, których jest jednak ciężko zabić i którzy mają supermoce, a karą są konsekwencje. Jeśli jednak walka nie pójdzie zgodnie z myślą, albo na przykład bohaterowie podejmą decyzje niekoniecznie dobre dla ogółu, na przykład będą próbowali dostać się do podziemi za pomocą wielkiego wybuchu w środku miasta, wtedy muszą liczyć się z konsekwencjami, którymi zostanie naznaczona cała fabuła. Na przykład zniknie z powierzchni ziemi istotne dość dla historii miasto, albo na przykład baza Legionu Delta nie będzie już bezpieczną ostoją, albo najzwyczajniej w świecie ucierpi ich reputacja. I wtedy postronni ludzie niekoniecznie będą chcieli z nimi rozmawiać i udzielać im informacji. Służby nie będą w ogóle pomocne, nie będą chcieli współpracować, a handlarze niekoniecznie będą chcieli dokonywać transakcji. Dzięki temu zabiegowi równoważy się ta cała epickość bohaterów, że mimo że ciężko zabić takiego superbohatera, to musi on się liczyć z tym, że jeżeli coś zrobi źle, to wtedy będzie ciężej i cała historia może całkowicie zmienić swój bieg. W grze mamy jeszcze dwa zasoby, koncentracja i eter. To pierwsze wykorzystujemy do aktywowania zdolności wymagających skupienia, natomiast eter to swoisty odpowiednik many, czyli głównie służy do używania magii. No i tak prezentuje się system Herosi vs Horrory. Nie mogę nic powiedzieć o wykonaniu podręcznika czy komponentów, ale patrząc na sam starter, to jest bardzo dobrze. Wszelkie informacje są jasno opisane, wszystko jest czytelne i bardzo mi się podoba ten spis treści na marginesie i mam nadzieję, że w podręczniku też będzie, ponieważ jest tu zaznaczone, w jakim rozdziale jesteśmy i wiemy, w którą stronę wertować, żeby znaleźć informacje, które nas interesuje. Poza tym klimatu dodają też ilustracje, które fajnie przedstawiają całe to uniwersum. A wszelkie niejasności są opatrzone komentarzem maskotki tego systemu, czyli Klulu.
Mimo mojej niechęci do klimatów superbohaterów, bawiłem się świetnie na sesji i chętnie jeszcze rozegram dalszą część scenariusza, albo nawet poprowadzę sam sesję w swojej ekipie. Strasznie mi się podoba możliwość manipulacji kośćmi. Nie jest to głupie rzucanie i o, nie trafiłem, o, trafiłem, super. Tylko faktycznie tutaj jest takie ciągłe zaangażowanie w te rzuty, że rzucę i już kombinuję, czy na przykład opłaca mi się zamienić, czy jednak przykisić troszkę ten potencjał, bo kiedy indziej będzie bardziej potrzebny, czy zrobić przesunięcie bardziej by się opłacało. Jakby cały czas to angażuje to myślenie i to jest fajne, przynajmniej jak dla mnie. Poza tym te możliwości, jakie daje ten system przy rzutach, pozwalają uniknąć takich sytuacji, jak często nam się działy w dedekach, że jest kompletna losowość i postać, która miała specjalizację w danej dziedzinie, przy 5 próbach nie potrafiła wykonać jakiejś prostej czynności, bo po prostu cały czas wyrzucała 2 i 3 na kości. Kolejnym plusem jak dla mnie jest tworzenie postaci. Mamy tu spory wybór na to, jak rozwijamy swoją postać, jakie dostaje umiejętności i tak dalej. Ale po pierwsze, nie mamy losowania atrybutów, tylko te atrybuty są jasno przypisane do danego archetypu, więc nie ma rozkminiania niepotrzebnie, co rozwinąć bardziej, ale mamy na to wpływ. Możemy potem wydać punkty doświadczenia, żeby jakąś umiejętność wzmocnić. Poza tym nie mamy nieskończonego wyboru umiejętności, zdolności, mocy i tak dalej, tylko jest ich po kilka na początek, więc wybór przebiega szybko. Szybko można przeczytać wszystko i zdecydować się, co nas interesuje. A z biegiem gry odblokowujemy dostęp do nowszych atutów, lepszych i wtedy znowu sobie szybko przeczytamy 4 nowe atuty i wybierzemy jeden z nich. Jeśli miałbym się natomiast przyczepić do minusów, to takim minusem, zwłaszcza dla mistrzów gry, jest fakt, że uniwersum superbohaterów utrudnia troszkę improwizację. Jako mistrz gry musisz się liczyć z tym, że gracze mają supermoce i na przykład z łatwością mogą się przeteleportować w miejsce, do którego nie chcesz, żeby się dostali, jeszcze przynajmniej w tym etapie historii. Albo na przykład mogą źle odebrać twoje sugestie. Jeżeli gdzieś się pojawi przepotężny potwór, mogą nie zrozumieć, że mają tam nie wchodzić, a wręcz uznać to, że właśnie tam mają iść. Drugi minus to już taka błahostka, bo fakt rzucania zawsze dwiema K20 no wymusza na nas posiadanie dwóch zestawów kości w różnych kolorach, żeby móc ocenić, która jest główną, a która pomocniczą. I to by było tyle na dziś. Jeszcze raz dzięki Arturowi i jego ekipie za zorganizowanie fajnej sesji. A Wam przypominam, że kampania dalej trwa, także jeżeli Was zainteresował ten system, możecie wesprzeć i przyczynić się do rozwoju jeszcze tego projektu. A zapraszam też Was na mój kolejny materiał, w którym co pokażę? <laughs> Haha, nie powiem Wam. Na razie, cześć. I tak prezentuje się system Herosi versus... Czemu potwory? Czemu to się nie może nazywać potwory? To byłoby lepsze.
No.
<laughs>